Witajcie, witajcie. Dzisiaj ostatnia runda klubowego Pucharu Europy, ostatnie rozstrzygnięcia, bo tutaj tylko 7 partii, bardzo krótki turniej. No i w tym ostatnim starciu rywalizowała moja drużyna z Czech z drużyną Superbetu, z drużyną Gwiazd. Na pierwszej desce Richard Rapport, na drugiej Vishy Anand, dalej Bogdan Daniel Deak, także zawodnicy naprawdę znakomici. No i na szóstej szachownicy, tam gdzie ja grałem, moim przeciwnikiem był zawodnik też bardzo silny, czyli Kirył Shevchenko, wcześniej Ukraina, obecnie Rumunia, ranking pod 2700, no obecnie 2671, ale młody gracz z perspektywami, także no był to zawodnik naprawdę trudny do podejmowania, no i do tego jeszcze mecz ważny, bo nasza drużyna musiała wygrać, żeby liczyć na podium, a faworytami zdecydowanie nie byliśmy. Natomiast przy wygranej mieliśmy cień szansy nawet na pierwsze miejsce, do tego potrzebowaliśmy wygranej w swoim meczu i tego, żeby drużyna Magnusa Carlsena nie wygrała. Zobaczmy, co się działo w tym moim pojedynku, bo rozpoczął się on dość, myślę, ciekawie. Kirył zagrał E4, tutaj nie byłem pewien, co zagra, bo w swoim repertuarze ma i C4, i D4, i skoczek F3, i E4, zagrał E4, tutaj po E5 też nie byłem do końca pewien, czego się spodziewać, głównie grał partię hiszpańską, ale też inne debiuty się zdarzały, tutaj goniec C4, skoczek F6 i nie poszedł na klasyczną partię włoską, tylko zaskoczył mnie atakiem smażonej wątróbki, przynajmniej wydaje mi się, że tak to właśnie to jest ta słynna smażona wątróbka. No i ja na to D5, bicie, skoczek A5, goniec B5, C6, bicie, bicie, goniec D3. I ten wariant no, trzeba dość dobrze znać, a ja go przed partią nie powtórzyłem. Także byłem tutaj no, niesamowicie przestraszony, co to się może wydarzyć. Coś tam pamiętałem, bo ja już kilka partii tutaj grałem i białymi, i czarnymi zresztą. No ale to, że kiedyś się coś patrzyło, to jeszcze o niczym nie świadczy. Tu w miarę szybko skoczek D5, skoczek odchodzi, jest jeszcze ruch H4, ale przeciwnik przygotował coś innego, goniec D6, roszada, skoczek F4, to wszystko są główne ruchy. Tutaj alternatywą jest, z tego co pamiętam, roszada i potem chyba F5. Ale ja zagrałem skoczek F4, skoczek C3, bicie, bicie, roszada. I przeciwnik wieża E1 do tego momentu grał szybko. No i właśnie, i tutaj ja zacząłem myśleć, bo ja pamiętałem, że tutaj czarne mają różne opcje. Wisi pionek, można go obronić wieżą, Można go chyba obronić pionkiem, ale to wygląda słabo. A ja zagrałem C5 i licząc na to, że bicie tutaj nie jest specjalnie dobre. I liczyłem, że może to nie jest, no bo wieża E8 na pewno miało przygotowane, a C5 no liczyłem po cichu, że może nie ma, chociaż to już była improwizacja troszkę przy partii. Idee C5 się tutaj często zdarzają, także to nie jest ruch nietypowy. Natomiast no, najbardziej pryncypialne jest oczywiście bicie. Ja planowałem na to zareagować ruchem goniec B7 i pamiętałem, że tutaj w jakichś momentach dochodzi nawet do tego, próbowałem sobie to jakoś zmaterializować, jakiś taki wariant sobie gdzieś tam zmaterializowałem, że jak B3, żeby się wyprowadzić, to tutaj tego typu historie mogą się zdarzać, że w tym momencie, a znaczy hetman E1, bicie tak, i pamiętałem, że tutaj są tego typu uderzenia, że można tę partię zremisować po prostu, dlatego że król nie może tutaj specjalnie uciekać, bo wtedy wygrywam hetmana, no i nadal nie wiadomo, co się dzieje, ale no to wygląda nieźle dla białych. Także wiedziałem, że coś takiego jest, ale przeciwnik nie pobił tutaj, zagrał B3, ja spokojnie konik C6, obroniłem pionka. Skoczek stał słabo, przeszedł tutaj, przeciwnik skoczek E4, też typowy ruch. Ruch, który no daje białym no właściwie nie tak strasznie dużo, bo samo w sobie bicie nie jest jakieś ultra groźne, ale bardziej może goniec A3 i nacisk na pionka C5. No i ja tutaj właśnie też nie wiedziałem, co zagrać, bo opcje są różne. Można goniec E7, odejść tym gońcem i na to można nawet próbować tak, zaatakować gońca, jak się goniec wraca, na przykład F6. No i białe mają tego pionka więcej, ale ta ich struktura jest dość podejrzana. Ja mam parę gońców. Natomiast przy partii spodobał mi się ruch goniec G4. Ja nie wiem, czy to jest teoria, ale to mi się podobało. Dlaczego? No przeciwnik musi teraz uważać na ruchy skoczek D4 i potem zdwoją się pionki, król się osłabi. Dodatkowo pojawiają się idee F5. Tu oczywiście można białymi goniec B2 bądź goniec A3, raczej goniec B2. I tu musiałbym się zastanowić, czy skoczek D4, czy może coś innego, bo też jest idea skoczek B4 na pionka atakować niekiedy. Natomiast przeciwnik zagrał H3. No to ja pobiłem, bo to mi się nie podobało. Nie byłem pewien, czy tutaj czasami w jakimś momencie G4 nie nastąpi. Dlatego pobiłem, tak, tak. I mówię, no nawet jeżeli, no hetman D1 jest raczej wymuszone, bo grożę widełkami. I mówię, no nie mam pionka, ale mam dość aktywne figury, no i mi się ta pozycja całkiem podobała. Z daleka chciałem zagrać tu F5, ale F5 to jest bicie, bicie, no i niestety goniec B2. I teraz jeżeli chcę zagrać F4, żeby zrobić wyłom w obronie przeciwnika, to jest bicie i po dowolnym biciu hetman wyskakuje na F3 i mam po prostu bardzo złą pozycję. Także tak nie można zagrać, stąd straciłem tempo ruchem goniec E7, no ale żeby zachować gońca. Potem zastanowiłem się, dlaczego ja w sumie nie rozpatrywałem goniec C7, które też mogło być bardzo ciekawe, bo potem po wypędzeniu skoczka mogę hetman D6 i próbować E4 na mata grać. Nie wiem, czy to nie jest ciekawy ruch.
Ale no nie analizowałem go za bardzo przy partii, zagrałem goniec E7, chcę F5, F4, F3. Bardzo prosty plan. Przeciwnik goniec B2, na goniec A3 z atakiem na pionka rozpatrywałem skoczek E6. Wracam sobie, wszystko bronię i wisi pionek. I myślałem, że to jest w miarę okej pozycja. Że potem nawet mogę ewentualnie F6 obronić tego, tego sobie obronię tym, tutaj hetmanem pójdę albo tu, albo tu, wieża D8. Wydawało mi się, że to jest dobre. Przeciwnik zagrał goniec B2, ja F5. No i właśnie być może on tutaj zagrał źle skoczek G3. To wygląda bardzo kontrowersyjnie. No lepiej wyglądało pewnie skoczek C3, ale z drugiej strony wtedy nie ma bicia. I być może ja mogę zagrać na przykład goniec D6, chcę może hetman H4 i po prostu wrzucam figury do gry i w pewnym momencie może jakieś ataki zrobię. Mi się ta pozycja podoba, stoję wyżej, a to wszystko tylko za jednego pionka. Przeciwnik zagrał skoczek G3, no to ja do przodu, huzia na juzia F4, goniec D4, tu pobiłem. Przez pewien czas liczyłem tak, tak, bicie, bicie. No i tutaj też nie stoję gorzej, nawet można spróbować bicie i szach, ale ostatecznie po król E2 nie znalazłem nic i mówię, ja tu walczę o przewagę, ja nie chcę tak grać, bo to jest raczej, no mogę oczywiście nie oddawać jakości, choć to byłoby trudne. Hetman D3 i pewnie nie stoję gorzej, bo bić nie można z uwagi na goniec, tak mi się wydawało, tak, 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 to nie powinno działać, tak mi się wydawało, bo hetman tutaj, wisi ta wieża, no i no nie wiem, może to nie jest takie wszystko jasne. No mi się to nie podobało ostatecznie, dlatego pobiłem ED4 i mówię, zagram F3 za chwilkę i będę przeciwnika naciskał. On skoczek E4, to już się skrócił do 28 minut, a pozycja jest dość trudna. Mi się to strasznie podobało. F3. No i co? Powiem wam szczerze, ja tu specjalnie nie liczyłem, co się dzieje po GF3. Mówię, tu będę się zgadzał z wolą nieba, bo z nią się zawsze zgadzać trzeba i no myślę, że to jest po prostu fajna pozycja do gry. Mogę na przykład wieża B8 tutaj wieżę przerzucić, mogę hetmana podciągać, mogę wieża F4. No myślę, że do wyboru, do koloru, a te pionki, no niby dwa więcej, ale no sorry, to nie ma znaczenia. Skoczek niby fajny, ale wcale nie jest taki skuteczny w obronie, bo zobaczmy, że ta przekątna też może o sobie dać znać. Także no to GF3 chyba ryzykowne, ale jak no G3, G4 też nie wyglądają specjalnie dobrze, bo po G4 to tutaj można nawet właśnie hetman D7, wieża F4, albo właśnie też przerzucić tą wieżę na szóstkę i tutaj będą zaraz jakieś bicia, ruch H5. Mam narzędzia, żeby to przebić. Także wydawało mi się, że ta pozycja nie jest za dobra. Przeciwnik hetman C2, ja tak troszkę pamiętając partię z tym Turkiem, kiedy nie pobiłem, mówię pobij, otwórz front, żeby już mieć spokój. Nie wiem, czy to było optymalne, ale właśnie tak troszkę mi tam ta partia w głowie siedziała, bo alternatywnie król H8 jest dobry, po prostu odejść, żeby nie było żadnych szachów i tyle. No ale ja pobiłem, no raczej tego pionka zbić trzeba. Teraz odszedłem królem. Tutaj bicie to wydawało mi się, że jest zawsze bardzo podejrzane.
Specjalnie tego nie liczyłem. No zakładałem, że coś się znajdzie, czy goniec D6 i żeby hetmanem wyskoczyć, czy nawet można najpierw tak, B4, teraz na przykład można dać szacha, tutaj nie wiem, na przykład tak, zaraz jakiś mat, no tutaj goniec wisi, ale to chyba nie ma znaczenia, tam jakiś mat powinien być. Zresztą można na przykład tak, bo wieża jest związana, no tu jest bardzo dużo gróźb. Także przeciwnik hetman C4, ja wieża B8, nie na C8, po to, żeby na hetman E6, nie, no wtedy nie ma wieża C6, a ja chcę wieżę przerzucić tutaj. Dlatego wieża B8 z planem przerzutu wieży, przeciwnik skoczek G3, ja goniec H4. No widać, że tutaj zaczynają się różne fajne rzeczy, bo już grożę hetman F6, hetman F3, przeciwnik hetman E6, żeby tego nie dać. Ja wieża B6 na hetmana, hetman E4. Mi się wydaje, że błąd. Ja przy partii bardziej obawiałem się ruchu hetman E5 i na to już nie pamiętam, chyba chciałem zagrać tak, tak i wieża F3 i tutaj kreować jakieś groźby. No wisi gdzieś tam pionek, może tutaj pobiję. No wydawało mi się, że stoję tutaj dobrze, ale no nadal nie mam jeszcze pionka, to wszystko nie takie proste. Przeciwnik hetman E4 to moim zdaniem jest błąd. Dlaczego? Dlatego, że wieża F6, wieża E2, wieża F4. Wygrywam teraz ważne tempo. Hetman E5, hetman A8 i teraz mam wieżę na F6, a nie na F4, a nie na F6. W związku z tym nie można tu się zasłonić hetmanem na polu E4 po tym szachu. Teraz trzeba zagrać raczej skoczek E4, no bo na to jest po prostu bicie, a na to myślałem, że hetman wskakuje na F3 i coś tu się dzieje. Wygląda, jakby coś się miało dziać, bo wisi trochę rzeczy. Dlatego przeciwnik skoczek E4. No i tutaj wykazałem się, mam nadzieję, dość potrzebną cierpliwością, bo może przesadziłem, może nie było takiej konieczności, ale zagrałem wieża F5, żeby tego hetmana pogorszyć, żeby on zszedł z tej przekątnej. I przeciwnik na całe szczęście zszedł, chociaż nie wiem, czy musiał. W każdym razie no nie można tu, bo po prostu bije, bije i tak. Skoczek jest związany, więc hetman spada. I hetman odchodzi gdzieś, no odszedł tutaj, ja tutaj i hetman tutaj. Gdyby hetman tutaj poszedł, to już nie pamiętam, co chciałem zagrać. Chyba chciałem tak, tak, tak i na to zagrać hetmanem tutaj. Wydaje mi się, że to mógł być mój plan, ale to może nie wygrywać. Właśnie to może nie wygrywać, bo tutaj niestety w tym momencie goniec G3 nie działa. No bo po prostu jest bicie. Także to już nie pamiętam, może tu chciałem po prostu wrócić wieżą i zaatakować tego pionka. Może tak chciałem. Ale nie jestem pewien. W każdym razie no to było ciekawe, żeby tego hetmana tu trzymać.
Inna sprawa, że ja mam dużo opcji. Mogę dać szacha i jak król gdzieś tam odchodzi, to hetman F8. No, bym sobie myślał. Przeciwnik hetman D7, no i na to policzyłem bicie, bicie tak i tu taka mała pułapka mi wyszła. Być może trzeba było król H1 zagrać ze strony przeciwnika. I teraz jeżeli gram hetman F8, no to to już nie działa. Zobaczmy, że tak, tak i dowolne tutaj ruchy, ja po prostu daję fajnego mata. Znaczy tak, tak i tak. Więc to nie przechodzi. Natomiast tutaj po hetman tak, z groźbą tego jest hetman F4. No i ja nie wygrywam jeszcze. Być może w ogóle ta pozycja nie wiadomo na ile jest dużo lepsza, bo materiał jest równy, a przeciwnik chce zagrać tak, wymienić wieżę i to wtedy jest pewnie blisko remisu. Może tutaj mogę jakoś wygrywać, na przykład hetman F5, wieża F3, no ale nie jestem tego pewien. Nie jestem tego pewien. I tak pewnie trzeba było zagrać. A przeciwnik zagrał tu i tutaj znalazłem bardzo fajny trik. Jestem z siebie dumny, hetman B8. Bo grożę matem w jednym ruchu. Na bicie jest szach, na to jest mat na F2, a na to już to, co pokazywaliśmy, że tym gońcem daje odpowiednie szachy i potem daję mata. Także no grozi mat, coś trzeba zrobić. Na skoczek D6, no mi się wydawało, że mogę zrobić prawie dowolny ruch, łącznie z wieża F6. Ale może mam jeszcze coś lepszego, bo no ten ruch wygląda dość mało przekonywająco, więc sądzę, że coś tutaj jest. Hetman F8 też wygląda kusząco od biedy. Natomiast przeciwnik zagrał tak, ja bicie, bicie, no i pionek. I na nieszczęście przeciwnika jeszcze stoi bardzo pasywnie, czyli jak on nic nie robi, no to znaczy no generalnie wisi pionek D3. No i ta pozycja jest po prostu wygrana dla mnie. Było wieża F1, ja król F8, no żeby mata nie podstawić, wieża F3, żeby obronić tego no najważniejszego pionka, ale za to biję tego na A2 i mam już dwa pionki więcej. Tu jeszcze trzeba zachować troszkę ostrożności, bo skoczek jest dość aktywny i na pól C4 czy E4 ciężko go wypędzić, ale to jest do zrobienia. Było wieża F5, goniec E7 na skoczka. Tu właśnie trzeba było, myślę, uważać, bo no wieża C5 na przykład coś takiego, to mi się nie podobało, że przeciwnik zagra tak, wisi pionek i na to zagra tak. I jak tak, to tak. No i właśnie coś się zaczyna dziać, jakaś aktywność, nie chciałem do tego dopuścić. Dlatego tutaj zacząłem grać dość wolno, żeby nie wypuścić no kompletnie wygranej pozycji. A w tym momencie meczu już wychodziło, że jest 2,5, 2,5. No i od mojej partii zależało zwycięstwo. Także lepiej było się przyłożyć. Ja zagrałem goniec E7, przeciwnik odpowiedział skoczek C4, na skoczek E4 chyba tego pionka po prostu wygrywam. Tak, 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 tak. No i ta wieżówka jest dość prosto wygrana, tak mi się wydawało.
Przeciwnik skoczek C4, no i ja teraz właśnie ostrożnie zagrałem. Po dłuższym namyśle wieża A1, król F2, wieża H1. Niby wypuszczam króla, ale mam trzy obiekty do ataku i mogę sobie fajnie skakać wieżą. Jak król na przykład wracał tu, to ja wtedy planowałem zagrać tu na tego pionka. I już nie ma tego ruchu, bo tak i król nie może obronić skoczka. I wygrywam. Znaczy można oczywiście tak, no ale wtedy tak i wymieniam figury. Także wieża H1, fajny ruch, żeby wieża poszła do tyłu, już nie jest aktywna. No i teraz jeszcze tak technicznie starałem się grać goniec H4, G6. Teraz wieża nie ma pola F5, więc nie ma sposobu na aktywizację. Skoczek E5 ruchu też nie ma, który tutaj mógłby coś ewentualnie namieszać, bo wieża szach i wygrywam skoczka, skoczek D6, wieża B1 atakuje pionka. No i teraz mój przeciwnik został zmuszony do wymiany. Ja tutaj jeszcze mała pułapka na skoczek E6 z groźbą mata w jednym ruchu. Ja daję szacha i wygrywam skoczka, więc przeciwnik się cofnął. Wieża B2. Tutaj lepiej było się nie podpalić, bo taka wymiana to bałem się, że zaraz stracę jakiegoś pionka. No i nie byłem pewien, czy to jest wygrana. Dlatego mówię, no nie licz tego, zagraj wieża B2, masz super wieżę, odcinasz króla, masz dwa piony więcej. No i tu jeszcze goniec E7, żeby skoczek nigdzie nie mógł skoczyć. Zobaczmy, że jest bardzo ładnie ograniczony z każdej strony. Król C1, wieża H2. Teraz przyssałem się do tego pionka, więc wieża się nie może ruszać. Ja już jestem gotowy do szturmu pionkiem. Przeciwnik skoczek F2, H5. Wydaje się, że wieża jest złapana, ale król nie jest w stanie podejść, bo jak stanie na E1 bądź E2, to zawsze mam goniec H4 i biję skoczka. Skoczek E4, król G7. To nie było konieczne, ale nie daje przeciwnikowi żadnych ruchów. No i tutaj A5. Z uwagi na to, że nie ma już żadnych sensownych ruchów, ja po prostu idę pionkiem do końca, no to przeciwnik się w tym momencie poddał. Także pozytywnie zakończyłem ten turniej po tej no, przykrej porażce z tureckim młodzieniaszkiem w czwartym starciu. Ostatecznie udało mi się wygrać dwie późniejsze partie czarnym kolorem. To zawsze jest trudne, zwłaszcza że to byli dobrzy zawodnicy. Najpierw arcymistrz 2490, no a Shevchenko 2670 czarnym kolorem. No przyznam się szczerze, ciężko się nie cieszyć, zwłaszcza że partia myślę, że była w moim wykonaniu zupełnie przyzwoita. Co to oznacza? Oznacza to, że jeśli chodzi o wynik indywidualny, to zrobiłem ostatecznie 3,5 z 5. Może być, bo na rankingu minimalne zyski. A jeśli chodzi o wynik drużyny, no to drużyna wygrała ten super trudny mecz z Superbetem i drużyna Superbetu i udało nam się skończyć chyba na drugim miejscu, czyli tak jak zaczynaliśmy, wygrała drużyna Magnusa Carlsena która dzisiaj pokonała ekipę z Francji. Chyba 3,5, 2,5 bądź 4-2, no nie ma to znaczenia. My dzielimy drugie miejsce i chyba to jest właśnie srebrny medal, także może być, aczkolwiek do pierwszego miejsca też wiele nie brakowało, bo mecz z Offerspill przegraliśmy dość pechowo. Tyle jeśli chodzi o Albanię, tyle jeśli chodzi o klubowy Puchar Europy. Już niedługo turniej Grand Swiss. To będzie turniej naprawdę wymagający. Mam nadzieję, że jeszcze jakiś cień tej mojej dobrej dyspozycji tam pozostanie, a może trochę więcej niż cień. Jeśli chodzi o dzisiaj, to już będę kończył. Przypominam o Akademii Szachowej Bonabanco, o podcaście szachowym i oczywiście o łapkach w górę, komentarzach i subskrypcji kanału. Trzymajcie się. Cześć!